Czemu nas dzielicie? Żądam równości. Nie martw się. Z takim lukiem mogłabyś pójść z chłopcami i nigdy nie zauważył. Gdzie Roberta? W ogrodzie. Odkryłam coś, co uratuje jej życie. Koniec rozmów. Przy pierwszej okazji zwiniemy się stąd. Jak co roku poświęcimy część zajęć na ćwiczenie choreografii. Nie przyszłam tu tańczyć. Nie przejmuj się, masz 10% szans, by dostać się do tej grupy. Kto dokona wyboru? Jak zwykle mija. Na pewno się nie załapie. O co chodzi? Jestem nowa. Wybrane dziewczyny często zamiast uczestniczyć w zajęciach ćwiczą, zwłaszcza przed występem. Występem? Takim show ze światłami? Wchodzi w zakres nauczania? Nie, to szkolna tradycja. Show, a nie show. Są niezwykle słynne, bo to ja je reżyseruję. To była inicjatywa Mii. Jej tata zawsze daje nam stroje. Kiedy odbędzie się casting? Jeśli nowa nie ma więcej pytań, natychmiast. Nie przejmuj się. W tym roku się nie dostaniesz. Zadałem tylko pytanie. Gratulacje. Musimy sprawdzić twój rozmiar. Czekaj, te musisz postawić obok, jest mojego wzrostu. Muszę z tobą porozmawiać. Dokąd to? Robimy coś ważnego. Powinnaś wiedzieć, że dwa wieki temu skończyły się czasy niewolnictwa. To dobrze, inaczej spędziłbyś całe życie na sejlach. Może on nie wie. Sejle to wyprzebasz. Świetnie. To tylko chwila. Nie idź. Nie kłóćcie się. Obrzydliwość. I jak pierwszy dzień zajęć? Dobrze. Już się nakręciliście? Świetnie. Za kilka chwil podadzą do stołu. Przygotujcie się. Wcześniej wasz kolega chce jednak coś powiedzieć. Skoro się tu zgromadziliśmy. Chciałbym przeprosić Robertę. Nie ukradła mi portfela. Oskarżyłem ją bezpodstawnie. Na przeprosiny przyniosłem ci prezent. Przyjmij go. Oby to naprawiło nasze stosunki. Bardzo ładny gest. A teraz przygotujcie się do kolacji. Za chwilę do Was dołączę. Zobacz. Nie gryzie. Super! Ładniejsza niż w rzeczywistości. Jesteś geniuszem. Wyszło ci niesamowicie. Picasso to przy mnie bez talencie. Wiecie, że nie wszystkie mogą zostać. Pora na ostateczną decyzję. Ale zaczekamy na miję. Rozgrzejemy się. Która do mnie pisze? Może ta. Musisz się tylko pokazać. Możemy obejrzeć selekcję? Nie wolno wam tu być. Dlaczego? Mnie nie przeszkadza. Coś przygotowujecie. Mogą zostać? Jasne. Tęskniłam za tobą. Czemu mnie nie odwiedzasz? Masz czas na ćwiczenia? Ostatnio nic, tylko plotkujesz. Nie plotkowałam. Tylko chciałaś zdobyć Miguela. Nie jestem głupia. Nikt mi go nie odbierze. Puszczaj. Jakiś problem? Nie wolno wam to być. Wyrzucisz mnie? Może być tu tylko grupa taneczna. Dlatego tu jesteśmy. Roberta jest niesamowita. Nie znoszę jej. Szkoda. Preselekcja się już odbyła. Nie mogę zrobić ci przesłuchania. Poza tym trzeba mieć odpowiednią figurę. Ty niby ją masz. Co tańczycie? Trzy świnki? Ja nie tańczę. To dobrze. Zajmuję się PR-em. Public relations. Wystarczy, nie kłóćcie się. Mamy swoje zasady. Przesłuchanie odbyło się wczoraj. Nie zjawiłaś się w tym roku, nie wejdziesz do grupy. Nie martw się. W przyszłym roku przyjdź punktualnie. Osobiście zrobię ci przesłuchanie. Bueno, ¿por qué no ya continuamos? Continuoyme. No tengo prisa, chicas. Sí. Me tenemos que acabar esto. Yo voy a prender. Sí, prende la musiquita. Bueno. Vamos, go.